Miastowy poluje na kaczki na Mazurach. Udało mu się ustrzelić jedną na polu należącym do najbogatszego we wsi chłopa. Ten, widząc jak miastowy oddala się z ptakiem, podbiega do niego i mówi.
Panie, to moje pole i moja kaczka.
Ale ja ją ustrzeliłem, protestuje mieszczuch.
Dobra, dobra, musimy rozstrzygnąć ten problem zgodnie z chłopską tradycją.
Odpowiada chłop. To znaczy jak?
Kiedy chłopy się kłócą, to się kopią w czułe miejsca. Ten, który wytrzymał więcej kopniaków, wygrywa.
Wyjaśnia chłop. Zaczynaj, mówi mieszczuch i chłop zasadza mu potężnego kopa w krocze. Mieszczuch pada na glebę, wyje z bólu, wije się jak świeżo wykopana glizda. Dopiero po kilku minutach, blady jak ściana, unosi się na kolana i szepcze. Teraz, teraz, chamie, moja kolej.
Panie, bierz pan tą kaczkę i spadaj pan, dobra?